Siemka, ja nazywam się Dawid. Dzisiaj zrobię taki dosyć specyficzny odcinek, to będzie samo gadanie, więc powiedzmy słuchowisko. Ja tego filmu też nie będę obrabiał, więc nie będzie tutaj wycinania y, a, e, przejęzyczeń, więc wybaczcie. Chcę, żeby to wyszło naturalnie. Słuchajcie, dobrze wiecie, ci co oglądają, ci co jeszcze nie, że od 20 lat już legalnie prowadzę firmę, czyli 20 lat temu zarejestrowałem firmę, która zajmuje się zwierzętami egzotycznymi i hodowlą, i też pośrednio handlem. Bardzo często na forach, też często w prywatnych zapytaniach dostaję takie posty. Chciałbym hodować zwierzaki, chciałbym być profesjonalnym hodowcą, chciałbym żyć ze zwierząt egzotycznych, jak to zrobić, czy się da. Często młodzi ludzie zadają takie pytania. Słuchajcie, to jest branża specyficzna i biznes specyficzny i dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć, jak można coś takiego zrobić, jakie są za, jakie są przeciw i ogólnie rozwinąć ten temat troszeczkę szerzej. Zapraszam serdecznie. Ja się tak rozwaliłem tutaj na krześle, żeby na luzie sobie Wam poopowiadać, bo podejrzewam, że troszeczkę czasu to zajmie. Słuchajcie, przede wszystkim biznes zwierząt egzotycznych jest biznesem bardzo specyficznym. Jeżeli chodzi o samą hodowlę, to zobaczcie, ile ludzi w Polsce żyje z hodowli. Ja tutaj nie będę wymieniał imion, nazwisk, nazw hodowli i tak dalej, ale naprawdę znam ten rynek doskonale i słuchajcie, takich osób w Polsce, którzy żyją z hodowli, jest dwie, może trzy osoby, nie więcej. To już znaczy, że jest bardzo ciężko. Jeżeli chodzi o handel, to porozmawiamy też o tym dokładniej w dalszej części tego odcinka. A teraz opowiem Wam o hodowli. Słuchajcie, ludzie bardzo często mają takie podejście, że dobra, widzę, że rozmnożyłem sobie węża już po pierwszym sezonie, jest z tego kasa, będę z tego żył, wow, już stawiam rak systemy, kupuję. Słuchajcie, żeby żyć tylko i wyłącznie z hodowli zwierząt, trzeba tych zwierząt robić bardzo dużo. A żeby robić tych zwierząt bardzo dużo, trzeba zainwestować bardzo dużo kasy. Słuchajcie, nie da się od razu nakupić zwierząt i mieć z tego kasę. Teraz popatrzcie na to w ten sposób. Jeżeli kupujecie sobie, weźmy za przykład pytony królewskie, bo na nie jest dosyć duży zbyt i dużo ludzi się nakręca na nie, żeby z nich tylko żyć. Pamiętajcie, że te hodowle, które są obecne na polskim rynku to są hodowle hobbystyczne. Nawet jak jest tam setka węży, to osoba, która to robi, ma inne zajęcie. Ma zajęcie, ma pracę, ma firmę, coś, z czego ma stały dochód, a to robi sobie dodatkowo. Po pracy ogarnia sobie taką setkę węży, bo nie jest to jakiś tam problem i tak naprawdę pieniądze z tego ma na dalszy rozwój, bo w hodowli trzeba cały czas inwestować. I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś sobie kupuje 5, 10 młodych węży, żeby mieć jakieś tam w miarę wartościowe genowo, inwestuje w nie 20 tysięcy złotych. On dopiero za 3 lata będzie miał dojrzałe samice, bo każdy hodowca wie, że nie kupuje się dorosłych węży do hodowli. Najzwyczajniej w świecie się tego nie robi. Oczywiście są sytuacje, gdzie znajomy sprzedaje dorosłą sztukę, bo ma hobbystyczną hodowlę, ma ograniczone miejsce i wymienia innego węża, który ma więcej genów a tego się pozbywa, tak? No to spoko. Ja nie mówię o takich sytuacjach, ale ogólnie o większych ilościach. Czyli czekamy 3 lata. Przez 3 lata musimy te zwierzę karmić. Nie wiadomo, czy w wieku 3 lat nam dojrzeje. Dodatkowo nie wiadomo, czy sezon nam się uda, bo nie mamy doświadczenia. Możemy po drodze popełnić masę różnych błędów. Może nam się nie udać inkubacja i tak dalej, więc wszyscy hodowcy, których znam, dochodzili do tego po kolei. Jeżeli ktoś ma w sobie pasję i faktycznie to kocha i to lubi, to on powoli przez wiele, wiele lat jest w stanie rozwinąć swoją hodowlę do takiego stopnia, że już niewiele brakuje, że do tego, że będzie mógł rzucić pracę, rozwinąć ją jeszcze bardziej i z tego żyć. Ale na to trzeba wielu, wielu lat. Więc to nie jest takie proste, że ktoś złapał zajawkę, wiedza, no to są ludzie kumaci, są w stanie w parę miesięcy pojąć pełną genetykę, wiedzę na temat rozmnażania i tak dalej, bo nie ma tutaj większej filozofii, ale nie inwestując bardzo dużo pieniędzy, nie jest w stanie zrobić tego od razu. A nawet jak zainwestuje na start bardzo dużo pieniędzy, to przez 3 lata, zanim utrzyma pierwsze holdbacki, później następne 3 lata, zanim te holdbacki mu dorosną, to już macie 6 lat, zanim ta hodowla w ogóle zacznie jakikolwiek zysk przynosić. A przez ten czas trzeba zwierzę karmić. Wyobraźcie sobie, że macie 100 węży i musicie nakarmić je raz w tygodniu szczurem, a jeden szczur kosztuje 5 złotych. No to przy 100 wężach macie 500 złotych tygodniowo, macie 2,5 tysiąca miesięcznie, 25 tysięcy miesięcznie na nakarmienie 100 węży rocznie, plus prąd i tak dalej. Więc przez te 3 lata, zanim dochowamy się pierwszych młodych, to my musimy mieć grubą kasę, żeby to w ogóle utrzymać. Gdzie często ludzie zarabiają podobne pieniądze, więc ci wszyscy hodowcy, najlepsi, oni się rozwijali powoli, tak? Oni to robili z pasji, nie mieli od razu w głowie zarabiania na tym i tak dalej, tylko to wszystko się rozwijało i tacy hodowcy są najlepsi, bo oni mają doświadczenie. Oni wiedzą, jak postępować w kryzysowych sytuacjach. Szybkie zakupy dużej ilości zwierząt obarczone są też ogromnym ryzykiem przeniesienia sobie choroby. W momencie, kiedy ja mam już rozwiniętą hodowlę i kupuję, nie wiem, 5 węży od jednego hodowcy, bo tak się staram robić, to robię im kwarantannę, mam czas na czekanie, a wszystko inne sobie z tyłu pracuję. Natomiast wy kupując od razu 30, 50, 100 węży, nie kupicie od jednej osoby. Zrobić każdemu badanie to jest koszt na wirusy 200-250 zł do każdego węża, tak? Do 100 węży to mamy, no, sami sobie policzcie, grubą kasę, więc jeżeli ktoś w ogóle ma w głowie pomysł, że o wow, złapałem zajawkę, jestem już w tym rok czy dwa, rozmnożyłem węże, ja będę żył z węży i od razu kupuję sobie setki węży, drogich genów, to jest moim zdaniem stracony. Nie znam takiej osoby, która tak zaczęła i jej się to udało. Po prostu przez tyle lat na rynku nie znam. Wszyscy szanowani, rozwinięci hodowcy to są ludzie, którzy powoli rozwinęli to z pasji. Słynny Kobyłka, miałem nie rzucać nazwiskami, no ale to już jest taki tutaj boss w świecie pytonów królewskich. Zobaczcie na jego filmiki sprzed 10 czy kilkunastu lat. To był zwykły chłopak, który miał pokój zastawiony terrariami i tam jakieś zwierzęta egzotyczne i to u niego powoli się rozwijało, rozwijało, aż po tych nastu latach ma taką hodowlę jak ma. Inaczej nie da się tego najzwyczajniej w świecie osiągnąć. Dlatego nie jest to branża, w którą da się wejść z buta. Czyli od razu inwestuję kasę, jadę na grubo, bo słuchajcie, później trzeba te zwierzaki też sprzedać. Ludzie, którzy mają swoją własną pracę, a nie robią tego zawodowo, tak jak ja, to nie mają czasu co weekend jeździć na targi, sprzedać tych zwierzaków, wysyłać, kontaktować się z klientami, bo mają swoją pracę, rodzinę, obowiązki. Więc tutaj też to odpada, tak? Taka osoba, która się tym profesjonalnie zajmuje, która rozwinęła to przez lata, nie ma problemu ze zbytem. Po drugie, bardzo często inwestujecie w drogie geny. Więc tutaj też się robi problem, bo przez te lata wyrabiamy sobie markę na rynku. Branża taka specjalistyczna hodowla bardzo często jest powiązana z tak zwaną marką osobistą. Czyli ja jako hodowca wyrabiam sobie tą markę osobistą, muszę mieć szereg zadowolonych klientów, żeby sprzedawać dalej zwierzaki. Ludzie są inteligentni, oczywiście nie wszyscy, no bo debili na tym świecie nie brakuje, ale przeważnie za takie rzeczy łapią się ludzie inteligentni. Oni czytają, oni szukają, sprawdzają, weryfikują Takiego hodowcę. No jeżeli ja chcę kupić węża za 20 tysięcy złotych, to nie kupię tego węża u hodowcy, który jest 2 lata na rynku, gdzie widzę, że on cały czas kupuje, chwali się nowymi zakupami, rozpakowuje te zwierzęta od razu u siebie na hodowli i wpuszcza do rak systemu bez kwarantanny. No nie. Ja kupię te zwierzaki od hodowcy, który jest 10-15 lat na rynku, który został zweryfikowany. Więc cieszcie się swoją pasją, rozwijajcie ją powoli. I jak zobaczycie po jakimś czasie, że macie już tego sporo, nie macie problemu ze sprzedażą zwierząt, powiększycie to do jakiegoś tam rozmiaru, to wtedy można pomyśleć o tym, żeby zacząć z tego żyć, zrezygnować z pracy, doinwestować, bo już coś będzie nam pracowało na to, żebyśmy mieli z czego żyć, a to, co doinwestujemy, będzie rosło, bo tak jak mówiłem, na to potrzeba czasu, więc myślę, że to jest dosyć ważny aspekt. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ci, którzy chcą zaczynać od razu, z buta w to wchodzić i tak dalej, to oni nawet nie mają wiedzy odnośnie genetyki, tak? Próbują się czegoś dowiedzieć już. Ja mam takich klientów, nieraz on przychodzi, kupuje samca, dwie samice, on już kalkulator wyciąga, liczy, ile z tego będzie miał jajek, jakie zyski. Tak naprawdę nie wie, jak statystycznie mu młode wyjdą, czy wyjdą, czy te zwierzęta w ogóle mu dożyją, ale to już nie jest film dla takich ludzi, tak? To jest film dla ludzi mądrych, którzy chcieliby, ale no naprawdę słuchajcie, Polska ma 40-38 milionów mieszkańców, teraz już 40 z uchodźcami z Ukrainy, to dwóch, trzech hodowców pytonów królewskich, którzy żyją ze zwierząt. Może na palcach dwóch rąk policzyłbym hodowców, którzy żyją z hodowli zwierząt tylko i wyłącznie egzotycznych. Czytaj węże, jaszczurki, pająki, tam pomijamy ssaki. Więc no tak to wygląda. Słuchajcie, jeszcze są inne minusy tego, zanim przejdę do tej całej jeszcze handlu zwierzakami, bo to już jest inna para kaloszy. W pewnym momencie, gdy mamy już dużą ilość zwierząt, to przestaje być już takie fajne, tak? Bo na początku jak mamy 10-20 węży, jeden rak system, to zaglądamy tam, każdą kupę byśmy najchętniej posprzątali, a gdy mamy już węży 300, 500, jeszcze przyjdzie sezon i okazuje się, że jest 2000 młodych, to słuchajcie, to jest praca na pełen etat. Od rana do wieczora sprzątamy, wyciągamy, marzemy się w tych gównach za przeproszeniem, odkażamy, myjemy miski, rozkarmiamy maluchy i cały czas robimy w kółko to samo i w pewnym momencie zapomnisz założyć rękawiczek, masz gówno za paznokciem, uwalony jesteś, schodząc z hodowli śmierdzisz. Dodatkowo duża hodowla zawsze wiąże się z hodowlą gryzoni, więc tutaj mamy dodatkowe zajęcie hodowla gryzoni, słuchajcie, która jest dla mnie karą, tak? To jest najbardziej niewdzięczny temat w hodowli zwierząt, hodowla gryzoni, bo wtedy niwelujemy sobie koszty. Wiadomo, robiąc już produkcję, trzeba na czymś zaoszczędzić. Oczywiście nie zaoszczędzimy na dobrostanie zwierzaka, ale jesteśmy w stanie zaoszczędzić, na przykład kupując podłoże w dużej ilości, w cenie hurtowej, samemu hodując gryzonie i tak dalej, i tak dalej. Inwestując w dobre regulatory temperatury. Regulator temperatury za 500 zł pulsacyjny lub ściemnieniowy będzie nam regulował natężeniem prądu, a regulator za 50 zł on-off będzie włączał, wyłączał, gdzie straty energii są przeogromne, więc to są już takie aspekty techniczne. Może poruszę też te aspekty techniczne, jak obniżyć koszty hodowli bez wpływu na dobrostan zwierząt. Ale to jest temat na osobny odcinek, bo już tutaj mamy kupę czasu, a jeszcze chciałbym poruszyć temat handlu. Więc podsumowując temat hodowli, da się, ale trzeba się rozwijać powoli. Na 40-milionowy kraj mamy kilku hodowców, więc sami widzicie, że nie jest to branża, w którą da się wjechać z buta. Inaczej sytuacja ma się, jeżeli chodzi o handel. Tutaj jest zdecydowanie łatwiej, tylko że co się za nami ciągnie? Słuchajcie, ja prowadzę też sklep terrarystyczny, czyli handluję zwierzętami i miałem w swoim życiu taki epizod paroletni, że postanowiłem, że będę jeździł z tym swoim sklepem na giełdy. Na tych giełdach sprzedawał zwierzaki, które mam w sklepie, wtedy będę miał obrót tymi zwierzakami, zarobię większą kasę. Oczywiście sprzedaż zwierząt szła, wszystko było ok, więc ja potrzebowałem więcej tych zwierząt. Więcej tych zwierząt kupowałem. I czym więcej tych zwierząt miałem w ofercie, tym tak naprawdę miałem mniejszą wiedzę na temat tych zwierząt. Bo one tak naprawdę nie zawsze dało się zrobić kwarantannę, one się sprzedawały dosyć szybko na bieżąco i wtedy zaczynały pojawiać się kłopoty, bo jak nie masz wiedzy na temat tych zwierząt, nie obserwowałeś ich jakiś czas przed sprzedażą, to w momencie, kiedy pojawi się z nimi problem u nowego nabywcy, zaczyna się jazda, tak? Też do końca nie wiesz, jak się wytłumaczyć, nieraz trafią się jakieś pasożyty, więc zwierzaki nie są towarem, który jest skalowalny, który można robić taką samą sztukę, odpowiednią ilość lub kupować i sprzedawać, bo każdy jest inny. Nawet w jednym gatunku mają inne potrzeby, inne wymagania i tak dalej. Więc ja po jakimś czasie uznałem, że nie ma najmniejszego sensu. Jak mówiłem, cały biznes zwierząt egzotycznych opiera się na tej marce osobistej, a ja handlując tymi zwierzękami, tą markę osobistą sobie popsułem. Więc postanowiłem, że rezygnuję całkowicie z giełd, z obrotu dużą ilością zwierząt. Zostawiam sobie sklep. W sklepie nie muszę mieć dużej ilości zwierząt, bo zwierzęta są dodatkiem, więc mogę posiadać sobie 10 agamek, 10 kameleonów, 10 zbożówek, parę pytonów. Część zwierząt mam ze swojej hodowli. Jestem w stanie te zwierzaki pozyskiwać z fajnych, zaprzyjaźnionych hodowli, które wiedzą, że dbam o jakość i nie boją, nie wstydzą mi się sprzedać swojego zwierzaka i ja mogę sprzedawać te zwierzaka pod ich szyldem, powiedzieć tak, to jest z tej hodowli mojego przyjaciela zwierzę, wiem o nim wszystko, mam tych zwierząt niewiele, mam nad nimi pełną kontrolę, zanim je sprzedam, Karmię je, sprawdzam, jakie mają nawyki. Mogę zadzwonić do hodowcy, od którego mam, zapytać: stary, powiedz mi, dlaczego ten wąż na czym siedział, w jakim pudełku i tak dalej, żeby mi zaczął jeść. On mi doradza, ja go sprawdzam. Jak sprzedam klientowi, to wiem, co powiedzieć. I taki handel jest ok. I specjalistyczne sklepy terrarystyczne, które nie handlują na giełdach, a nawet handlują na giełdach, ale widzicie, że mają tych zwierząt niewiele, że te zwierzaki są zadbane, moim zdaniem są fajne, bo można kupić wszystko w jednym miejscu, ludzie są wygodni, nie chce im się latać za jednym tu, za drugim tam. I to ma sens. Ale są tacy handlarze, którzy jeżdżą po giełdach, mają masę zwierząt w tych pudełkach, nic o tych zwierzakach nie wiedzą. Teoretycznie nie wiadomo, w jakich warunkach je trzymają, bo w sklepie możecie sobie sprawdzić, zobaczyć. Obracają tym. Teraz pytanie, czy znacie choć jednego takiego handlarza, który ma dobre opinie? No nie, słuchajcie, to jest jedna wielka nerwówka. Tacy ludzie nawet jakby chcieli dobrze, to wiecznie mają problemy, bo ten jest niezadowolony, bo tamten jest niezadowolony. Nawet prowadząc sklep z małą ilością zwierząt, zdarzy się niezadowolony klient. Ale to jest coś, co się zdarzy i faktycznie można zawsze sprawę załatwić, to wytłumaczyć, ogarnąć temat. A handlując co tydzień na jakiejś giełdzie, nie swoimi zwierzakami, nie da się mieć nad tym pełnej kontroli. I to już nie jest hobby, to już nie jest pasja. To w tym momencie zaczyna się handel zwierzakami, mucka, mielenie tego, nerwy, już nie mówiąc o tym, że zwierzaki na tym tracą, więc taki handel moim zdaniem jest bezsensowny. Ja liznąłem tego tematu, chciałem robić to jak najlepiej, ale nie da się, bo trzeba mielić tymi zwierzakami, a jedno wyklucza drugie, tak? Albo pasja, albo kochamy te zwierzaki i szanujemy, albo nie. Więc pozostałem w sklepie, nie wystawiam się ze zwierzętami ze sklepu już na targach, na giełdach. Ostatnimi czasu jeszcze wystawiałem się we Wrocławiu, ale jako że jestem z Wrocławia, to głupio mi było nie wystawiać się do samej jakiejś tam reklamy i tak dalej. No ale jak widzicie, już od kilku giełd nie mam we Wrocławiu i chyba nie będę tam wracał. Wrócę, słuchajcie, ze zwierzakami, jak sezon się rozkręci swoimi hodowlanymi. Postawię sobie banerek sklepu, banerek hodowli i będę się reklamował, będę sprzedawał swoje przychówki, tak? O których jestem w stanie Wam wszystko powiedzieć. A zwierząt ze sklepu nie chcę ruszać, bo taki kameleon, który odwiedzi w miesiącu 3 giełdy, no niestety traci na zdrowiu, na kondycji, nie ma to sensu, a w sklepie sobie siedzi w terrarium, ja go znam, wiem, co powiedzieć o nim klientowi. Tak samo też przestałem wysyłać zwierzaki, ale to już jest też temat na inny film, myślę, że rozwinę. Dlatego handel To już jest bardzo niewdzięczny temat. Jeżeli często, słuchajcie, najlepsze sklepy terrarystyczne w Polsce, tutaj mogę nawet wymienić, tak, macie no Varana we Wrocławiu, macie Gekotę w Poznaniu. To są, słuchajcie, sklepy, które są prowadzone przez hodowców, tak? Czyli oni mają niedużą ilość zwierząt na sklepie, nad którymi są w stanie zapanować, mają ze swoich sprawdzonych źródeł, więc wszystko o nich wiedzą, są w stanie zrobić kwarantannę i tak dalej, a dodatkowo sami hodują zwierzęta. Nieraz ludzie myślą sobie tak, a mam zbożówkę, mam węża, mam trochę kasy, otworzę sklep terrarystyczny. Znam takie sklepy, tak szybko jak się otwierały, tak szybko się zamykały. Te sklepy, które utrzymują się od lat na rynku, mają renomę, są prowadzone przez ludzi, którzy też powoli rozwijali się. Najpierw w hodowli i później postanowili zrobić sobie sklep. I często wiele, wiele lat takiej hobbystycznej hodowli upłynęło, zanim się na coś takiego zdecydowali, bo żeby prowadzić sklep terrarystyczny, trzeba mieć ogromną wiedzę w zakresie wielu gatunków, tak? No bo wiadomo, z jednym czy z dwoma gatunkami takiego sklepu nie jesteście w stanie prowadzić. I jak w przypadku pytonów królewskich, gekonów lamparckich czy jakiegoś innego popularnego gatunku, jesteśmy w stanie posiąść taką wiedzę w pół roku, w rok, jeżeli jesteśmy mocno wkręceni, non-stop czytając, to zdobyć wiedzę ogólną, a tak naprawdę trzeba mieć wiedzę większą niż ogólną, o większości dostępnych gatunków, których chcemy mieć w sklepie, wymaga już wiele, wiele lat. Ja jako nastolatek, dzieciak 12-11-letni, już chodziłem po bibliotekach. Mieliśmy we Wrocławiu taki świetny sklep u pana Jurka na ulicy Odrzańskiej. To był chyba pierwszy sklep terrarystyczny w Polsce. Ja tam spędzałem całe dnie, zakolegowałem się z panem Jurkiem już świętej pamięci i on już mnie tam szkolił, trenował w tym sklepie, tak? Później w wieku nastu lat już rozmnażałem pierwsze węże zbożowe, miałem pierwsze kokony od pająków, więc tak naprawdę u mnie upłynęło z prawie 10 lat, zanim zdecydowałem się na otworzenie sklepu terrarystycznego i byłem małolatem, mocno wkręconym i wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie to mnie też przygniotło. Wtedy też był problem ze zdobywaniem zwierzaków i tak dalej, więc to był malutenieczki sklep na 8 czy 9 metrach kwadratowych, więc tych zwierząt było parę. Ja cały czas się szkoliłem, trenowałem, a oprócz tego hodowałem. I w tym momencie, tak, sklep jest rozwinięty, hodowla jest duża i będzie jeszcze większa, może sklep też będzie jeszcze większy, tak zdradzę mały rąbek tajemnicy, ale na to wszystko potrzebowałem prawie 30 lat. Ja nie jestem starym gościem prawie, bardzo starym facetem, ale ja to zacząłem bardzo wcześnie od dziecka, tak? Czyli w 2002 roku bodajże, jak założyłem działalność gospodarczą, to miałem 19 lat, więc dosyć szybko. Ale to były też inne czasy, słuchajcie, też nie było Facebooka, terrarium.com.pl był tylko, tak naprawdę Ci hodowcy, ludzie, pasjonaci byli ze sobą bliżej zdecydowanie. To wszystko się inaczej odbywało. W każdym bądź razie, słuchajcie, no ani hodowla, ani handel, taka z biegu, nie ma najmniejszego sensu. Handel ogólnie Wam naprawdę odradzam. Zostawmy to dla tych, którzy chcą to robić. Uważam, że nie ma to za wiele wspólnego z pasją. Tak jak mówię, sam liznąłem tego tematu, starałem się jak mogłem i się nie dało robić tego do końca dobrze. Więc moim zdaniem się nie da. Handel w specjalistycznym sklepie, profesjonalnym, terrarystycznym, tego typu zwierzakami jak najbardziej tak, bo nie musimy mieć tych zwierząt dużo. Jesteśmy w stanie zapanować nad tymi zwierzakami, dokładnie znać źródło, poznać zwyczaje, odpowiednio je sprzedać i ponosić odpowiedzialność za to zwierzę, gdy klient już je nabędzie i zwróci się do nas o pomoc. My, jako osoby prowadzące taki sklep, musimy też mieć wiedzę, jak pomóc. Nie możemy udawać, improwizować, bo ludzie pamiętają, jeżeli coś spieprzymy i tego nie naprawimy, jesteśmy tylko ludźmi, możemy spieprzyć, to ten smród będzie się ciągnął za nami zawsze. Zawsze się ktoś znajdzie, kto odkopie to. Bez sensu totalnie. Jeżeli chodzi o hodowlę, super fajnie, Polska się mega rozwija, ale naprawdę z tych 100 hodowli, które powstały w 2 lata, zostanie 10, a z tych 10 może jedna zostanie profesjonalną hodowlą, z której da się żyć. Ale pamiętajcie, to jest ciężki kawałek chleba. Dopóki to jest nasza pasja, jest ok. Jeszcze tak wspominając o zyskach z hodowli, myślę, że też temat na całkowicie osobny odcinek, to zwróćcie uwagę, że sezon nie trwa cały rok, tak? Dajemy sobie za przykład gekony lamparcie teraz. Zaczynamy dopuszczać je w grudniu, zaczynają nam nosić jajka od lutego i noszą nam jajka do lipca, sierpnia. Kluje się x młodych, my te młode pewnie dosyć szybko sprzedajemy i przychodzi taki moment, że jesteśmy bez zwierząt na sprzedaż, chyba że jakoś sobie rozdzielimy te zwierzaki i jakiś czas jesteśmy bez przychodu. Nie jest to moim zdaniem biznes, który można prowadzić samemu i z tego żyć. Ludzie, którzy mają już duże hodowle i żyją tylko i wyłącznie z tych hodowli. Dla mnie hodowla nie jest źródłem utrzymania, tak? Ja mam dużą hodowlę, jest on na jednym ze źródeł utrzymania, ale nie jedynym. Gdyby była jedynym, to musiałbym mieć zwierząt 3 albo 5 razy tyle i pracowników, którzy będą to obrabiali, bo sam nie jestem w stanie tego obrobić. Prowadzenie hodowli, z której da się żyć i z której będę utrzymywał rodzinę i żył godnie na poziomie, nie da się ogarnąć jednym człowiekiem. Po prostu nie da się. No chyba że ktoś postawi w bardzo drogie geny, bardzo drogie odmiany, będzie miał niedużo, ale będzie robił zwierzaki w bardzo wysokich cenach, to pewnie się da, ale taka osoba musi mieć też lata doświadczeń i przez wiele, wiele lat wyrobioną markę na rynku, aby to zwierzę ktoś od nich kupił, bo nikt nie kupi od hodowcy z 2- czy 3-letnim stażem zwierzaka za 50 tysięcy złotych. No nie ma takich szans, słuchajcie. Ja widzę teraz świeżych hodowców, on pokazuje zwierzaki po 5, 10, 15 koła. Jeszcze nic nie rozmnożył, a już kupił 20 zwierzaków po 10 koła, 10 tysięcy złotych. Jak on je rozmnoży, to myślicie, że on je sprzeda? Nie, będzie musiał zaniżyć cenę, coś będzie musiał pokombinować. Jakąś tam sztukę sprzeda, tak? W tym czasie kobyłka ten sam morf w 2 razy wyższej cenie sprzeda 10 razy. To nie da się, słuchajcie, ogólnie w zwierzętach egzotycznych, nawet czy w handlu, czy w hodowli, nie da się iść na skróty. Po prostu nie ma tutaj drogi na skróty. Myślę, że jeszcze rozwiniemy, jak Wam się podobało w ogóle to, o czym opowiadam, bo to tylko taka gadka, to myślę, że rozwiniemy jeszcze tutaj jakieś tematy konkretne, czyli osobno hodowla, osobno sklep, osobno handel. Ja nie będę Wam tutaj rzucał jakimiś kwotami, ile da się zarobić, ile nie zarobić, ale jak się podobało, no to dajcie znać i możemy rozwinąć jeszcze bardziej ten temat. Dzięki wielkie, trzymajcie się i wszystkiego dobrego, elo.